Ja cię kręcę. Wszystko zamarznięte. Nie zgadniecie, co my zamówiliśmy do jedzenia. Miały być knedliki, ale zaszaleliśmy dzisiaj, pierwszy dzień.
Knedliki będą jutro.
No my jednak wracamy bez straszny mróz. No ma być dzisiaj minus 10.
Strasznie, z -8, no. Cześć, dzień dobry.
Siemaneczko.
Witamy na kanale Kamperweek. Tym razem zabierzemy Was na trzydniowy wypad do stolicy Czech, czyli do Pragi.
Z naszymi dziećmi jedziemy tym razem, także będzie wesoło.
My już zbliżamy się do kempingu. Kemping znaleziony na Park for Night. Kilkukrotnie już byliśmy w Pradze, ale nigdy kamperem, prawda?
Tak, nigdy nie byliśmy kamperem.
Zaraz wjeżdżamy i Wam wszystko pokażemy. Wjeżdżamy na kemping, ale dosyć ciasno jest. No jest camp reception. O, są kampery.
Jest, o, spoko, fajnie.
I to nie małe.
Znajdujemy się już na kempingu. Pani powiedziała, że recepcja jest czynna jutro od godziny 8 do 10, także mamy się ustawić. Jest tu skrzynka z prądem. Podłączymy sobie, bo jest zima, wiadomo, na dachu mamy śnieg. Solary nie ładują. No i co? No stary kemping widać, ale ważne, że blisko centrum. Jest tu przystanek autobusowy, przystanek tramwajowy chyba. Nie jestem pewien na 100%, ale zaraz to sprawdzimy. Zawsze może jakiegoś Bolta zamówić, czy Ubera. No i tak sobie stoimy. Zobaczcie, jak nam wszystko pozamarzało. Odpływ szarej wody. Zamarznięte wszystko. Ja cię kręcę. Wszystko zamarznięte. Kamper jest po prostu cały w soli. Chciałbym pojechać na myjnię, ale no... O, rejestracji nie widać. Fajnie. Wszystko w lodzie. <laughs> Dobra, my się tu rozpakowujemy. Podłączamy prąd. Odkręcam gasbanki, żeby włączyć trumę i zakładam matę na szybę zimową. My już gotowi na zimowe zwiedzanie Pragi. Idziemy na komunikację miejską, prawdopodobnie tramwaj i ruszamy do centrum Pragi.
Lecimy teraz na miasto, na jakieś dobre jedzonko, a bilety kupiliśmy online w aplikacji.
Bo przyznam Wam się trochę, że przyjechaliśmy tutaj dla dobrego jedzenia i dla pysznego piwa, chyba najlepszego na świecie piwa.
Dawajcie.
Muszę skosztować w tych restauracjach, które mają swój browar, bo zaczynamy od restauracji, jak się nazywa, Dori, ta restauracja? U Fleku. U Fleku.
Leku.
Oni mają swój browar, jakiś najlepszy, ponoć najstarszy w Pradze, no.
Najstarszy, podobno super jedzonko, no zobaczymy.
Także no zobaczymy. Wychodzimy z tego kempingu. Kemping się nazywa
U Sokola?
Z Usokola. Sokół z Usokola.
Coś takiego. Jest internet, jest zrzut toalety chemicznej, punkt napełnienia wody, oczywiście prysznice, sanitariaty, nawet jeszcze nie patrzyliśmy.
O, tu też nawet jakaś restauracja jest otwarta.
Nagramy wam. O, patrzcie, tu nawet jest restauracja przy samym kempingu.
O,
Kurde, petarda.
Kemping Sokol Troja.
Sokol Troja, no. 100 metrów od kempingu mamy przystanek tramwajowy, którym dojedziemy do centrum. Zobaczcie, już podjechał. O, wsiadamy. No i dojechaliśmy do centrum, niedaleko mostu Karola, ale bardziej jeden przystanek dalej, nie? Przy Nowym Mieście.
Tak.
Także idziemy teraz do tej restauracji U Fleku. Zapraszamy Was.
I mamy to. Spróbujemy znaleźć miejsce, zobaczymy, jak tam jest.
Tak, znajdujemy się przed wejściem do restauracji U Fleku. Ale fajnie. Sorry. <laughs>
Miejscówkę mamy, wybieramy jakieś jedzonko. Klimat jest niesamowity.
No, dobrze, że miejsce mieliśmy, nie?
Tak.
Ale miejscowa super.
Co?
Fajnie.
Jeszcze nie wybraliśmy jedzonka, a tu pan z tacą chodzi z ciemnymi, jasnymi piwami i pyta się, jakie chcemy. I jak już poprosiliśmy, to kreseczki zaznacza.
No, tak w Czechach jest. Ciemne, ogólnie nie przepadam, wolę jasne, ale nawet dobra, ale jeszcze spróbujemy sobie może jasne. Browar tutaj istnieje od 1499 roku, także no musicie tu koniecznie zawitać, jak będziecie w Pradze. A tu pan tak na tacy piwa roznosi. Ma chyba z 20 cały czas i chodzi do każdego i pyta, czy komuś się skończyło. <laughs> Bo tu generalnie wszyscy na piwo przychodzą, ale nie zgadniecie, co my zamówiliśmy do jedzenia. Miały być knedliki, ale zaszaleliśmy dzisiaj, pierwszy dzień.
Knedliki będą jutro.
Pierwszy dzień zaszaleliśmy. A my dzisiaj zamówiliśmy sobie po golonce.
Takie kolano.
Pieczonej, no.
Dasz mi tam chlebek, Wiki?
Po czesku kolano, pieczone kolano. To moja. Jakiś sos tatarski, jakaś kapustka. Kolano. Dzieci mają smażony ser z frytkami. No ciekawe jak smakuje, nie Dorisz?
Próbujemy. I jak ci smakuje?
No powiem wam, że bardzo mięciutkie mięsko, skórka dopieczona. Bardzo dobra golonka.
A Marcel oczywiście, co?
Spoko.
Smażony ser z fryteczkami. Miki to samo zajada. Uczta dzisiaj na całego.
Jak Dorcia?
Pycha, już pękam po prostu, takie kolano.
<laughs> No my już wychodzimy z tej restauracji u Fleku. No powiem wam tak, wnętrze piękne, bo to ma 500 lat, atmosfera super, ludzi full, ale oni tak nakłaniają, tak namawiają.
Atmosfera super.
Co chwilę facet chodzi, jeszcze piwa nie wypiłeś, już ci drugie stawiają. Mówię, nie, dziękuję.
Tu becherówkę. Nie, to trzeba.
Becherówkę, daje nalewki takie każdemu wciska.
Mówię nie.
Jak ktoś tylko weźmie, od razu stawia dwie kreski po 90 koron, to jest jakieś, nie wiem, 17 zł. No namawiają strasznie.
No ogólnie za 3 obiady, bo
A jeszcze tylko poczekaj, powiem, bo wzięliśmy Wiktorii ser smażony z Marcelem na pół, to podoliczał sosy tatarskie, sam ja się pytam, co to jest na tym rachunku. Przed jeszcze zapłatą, jak on te kreski stawia. On mówi sos tatarski, ale nie chcieliśmy. Nie, nie, to musi być i tak dalej. No i co jeszcze? Podoliczał. No.
20 zł 02 fuzeti.
<clears throat> A, tak, Fusti, jakiś tam Lipton, 20 zł, taka malutka buteleczka 0,2.
02.
Naciągają strasznie, to musicie uważać.
No piwerko też
I jeszcze
Najlepiej, powiem tak, najlepiej przyjść tutaj sobie na piwo, wypić i to wszystko.
drogie jak na Czechy, 20 zł.
Nic nie dać się namówić, bo tak namawiają strasznie, nie? I co, no za ten rachunek dwie golonki, dwa piwa,
Tak.
no wyszło
jeden ser smażony na pół, wyszło na polskie pieniądze 300, ile?
no 340 zł, no 1683 korony, ale moimi obliczeniami, jak to obliczałem z karty, no to wyszło 1450, no to jeszcze o 230 koron oszukali, czyli
No. I jeszcze na końcu ile? No, tak.
Coś pododawał.
jakoś o 50 zł, o 50 zł.
Gościu trzyma kalkulator, cyk, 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 nawet ci nie pokaże i mówi tyle i tyle, żadnego rachunku, nic.
Nie ma rachunku, nic nie ma.
No, namawiałem takie pod turystów mega, nie?
A tutaj mamy tą.
Rachunek, tak? Tak zwany.
My teraz spacerujemy sobie po Nowym Mieście i tak, no pięknie, pięknie.
Wieczorem jest najpiękniej w Pradze w ogóle.
Jutro wam szczegółowo pokażemy, a jeszcze zmierzamy do Mostu Karola, bo chcemy wieczorkiem się przejść w kierunku Hradczan.
Schowałeś?
To jest zawsze pięknie. No idziemy, ale to pięknie. Tutaj jeszcze są jarmarki, już mamy połowę stycznia. Zobaczcie. Idziemy już w kierunku Mostu Karola, bo nie spodziewaliśmy się, że tu jeszcze takie ozdoby świąteczne będą w połowie stycznia.
Tak, tu jeszcze jakby jarmarki, no, połowę stycznia.
No, naprawdę.
Ale jest przepięknie oświetlona. Musiało to być pięknie na Sylwestra.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Na pewno.
Mam nadzieję, że kiedyś się wybierzemy tu na Sylwka.
No, zamiast do Berlina, nie? W końcu.
Tak, no.
Wika uwielbia te kaczuszki. No jest tego tysiące, multum, ale weźcie mi to wytłumaczcie. Dlaczego taka jedna kaczuszka?
Ale zobaczcie, Jarek, to jest dla ciebie. Piwna.
Piwna?
Tak.
<laughs> Ale jedna taka kaczuszka 80 zł kosztuje.
80 zł, czajcie to. Czym to jest fenomen?
W czym? Weźcie, napiszcie w komentarzach, jak wiecie.
To są zwykłe gumowe
No.
jarmarki.
No jest naprawdę przepięknie. Wieczorem jest przepięknie. O każdej porze roku, kiedy byście nie przyjechali. Czy zimą, czy latem, czy wiosną, jest pięknie.
Wika, znowu ten sklep z kaczkami, o co tu chodzi? Taka moda teraz jest na te kaczki? Dużo ludzi zbiera, tak? Co, Marcelku, wszędzie pełno tych kołaczy sprzedają z lodami, nie? Taka moda chyba tutaj teraz jest, nie?
Chcielibyście jutro przyjść? Tak. To idziemy.
Wszystkie kuchnie świata również tutaj znajdziecie.
Ludzi tłum, wszystko otwarte.
Ludzi tłum. O, jest już wieczór, ludzi tłum.
Jest pięknie, naprawdę.
Pachnie tymi kołaczami najbardziej. No my jesteśmy, jak widzieliście, po mega obiedzie, ale jutro przyjdziemy na deserek.
Po tych golonkach, ale jutro na bank przyjdziemy. Chodźcie na lewo, tak? Pokazywało? Ale chyba tu byliśmy.
No i mamy obowiązkowy punkt na mapie, Most Karola. Zanim na niego wejdziemy, pokażę wam go z boku. Stąd najlepiej go widać chyba.
No i jesteśmy w najpiękniejszej części Pragi, czyli Most Karola.
A za nami z tyłu Hradczany i zamek.
Pięknym widokiem na Hradczany. Przepięknie.
Jutro wam pokażemy za dnia.
No my jednak wracamy, bo jest straszny mróz. No ma być dzisiaj minus 10.
Strasznie, z minus 8. No, teraz jest z minus 8.
No minus 8 pewnie jest, bo w nocy ma być minus 10. Wracamy, lecimy tramwajem do kampera, bo jest bardzo zimno.
A jutro w dzień wam pokażemy.
Jutro w dzień pokażemy.
Ma być niby -2.
Dzisiaj dopiero przyjechaliśmy, także na jeden dzień wystarczy. No niestety to nie nasz tramwaj, ale zobaczcie, jak ładnie udekorowany. <laughs> Świątecznie tak jeszcze.
Jedzie, jedzie.
Już jedzie nasz?
Tak, jedzie.
Kurde, 2 minuty czekaliśmy, max.
Tu również, jak w Berlinie, słuchajcie.
O, szybciutko. Jedzie? Jedzie.